Panie profesorze, który to raz pana tutaj na biegu?
Trzeci, czwarty lub piąty. Staram się być każdego, każdego roku. No to jest moje życie, to jest ta przyjemna, edukacyjna, promocyjna część mojej pracy zawodowej. Piękne miejsce, piękni przyjaciele, wspaniali. Mam szansę się spotkać i z państwem, ze swoimi kolegami po fachu. Lubię, lubię przyjeżdżać do Wisły.
Zapytam naiwnie, jakie tego typu imprezy mają przełożenie na świadomość Polaków, jeśli chodzi o transplantologię?
To jest bardzo trudno zmierzyć, bo czym zmierzyć świadomość społeczną?
Ale teraz Nina, muszę ci odebrać głos, bo ważna będzie strefa zmian.
W kilogramach nie, w metrach nie.
Dociera do nas sztafeta 1, 2, 3.
Natomiast wyobraźmy sobie, że tego nie ma.
Oni idą razem, proszę państwa. Jest Przemek, jest pani minister, jest pan wójt i jeszcze jest z tyłu ktoś z nimi.
I wtedy odczujemy pewien na pewno brak. Na pewno wszelkie akcje promujące, a szczególnie ja wczoraj miałem okazję o tym mówić, że zaletą, piękną cechą biegu o nowe życie jest taki bardzo delikatny i niuansowy przekaz tego, czego chcemy.
Tak jest, oni się dogadali na trasie i oni już w tej chwili przyspieszcie. Przemek, daj troszkę gazu na końcu. Ludzie patrzą.
A czego chcemy? Chcemy, żeby było przeszczepień więcej i lepiej wykonywanych. Że nie jest to promocja typu reklam telewizyjnych, tylko bardzo miękko, z taką szczerością, wykwintnością promuje medycynę transplantacyjną.
Czas w granicach nie mniej niż 10 minut.
Promocja z niuansem, tak.
Mamy tutaj mnóstwo młodych ludzi. Czy pana zdaniem to zmieni sytuację? Czy to jest trochę tak, że czym skorupka za młodu nasiąknie?
To na pewno tak jest. I to nie dotyczy przecież tylko medycyny transplantacyjnej, tylko wszystkiego. Także są to oczywistości, ale cieszę się, bo jest to stosunkowo nowa inicjatywa od kilku lat. Piękne szkoły. Myślę, że i młodzież też się cieszy, że w sobotę ma szansę przyjechać do Wisły.